Tej nocy i tego wieczoru czternaście meczów, więc właściwie tylko trzy ekipy nie wyjdą na lód. Tam jest Anaheim Ducks, chyba Sharks nie grają i ktoś jeszcze, ale większość gra. <laughs> I teraz yy, może, może bliżej tego meczu Rangers i Oilers. Yy, obie ekipy tak notu, notują taki bardzo pozytywny start. Yy, ja może zadam pytanie yy, do ciebie takie, który start, który ten pozytywny yy, start jest bardziej przekłamany? Czy ten bilans nafciarzy, czy, czy te wyczyny, właściwie nieco indywidualne wyczyny graczy New York Rangers?
<laughs> Pytając, udzieliłeś częściowej odpowiedzi, wspominając o tej indywidualnej perspektywie, jeżeli chodzi o ocenę dokonań Rangersów na starcie sezonu. Natomiast no ja dalej upieram się przy tym, że nie kupuję póki co projektu sygnowanego nazwiskiem Dave'a Tippetta w Edmonton i to nie kupuję nie ze względu na trenera, bo, bo póki co jemu nie mam zbyt wiele do zarzucenia. Nie kupuję przez to, o czym rozmawialiśmy i, i, i co wtedy z Adrianem dość mocno punktowaliśmy, czyli, a, czyli ta ogromna, e, ogromna dysproporcja między top six, o ile nawet znajdziemy w ogóle taką top six, bo to tak naprawdę bardziej jest, nie wiem, top four, a, a resztą, a resztą drużyny. To, że to na razie funkcjonuje, funkcjonuje też dlatego, że niewiarygodny początek sezonu ma James Neal i o tym już chyba cały tydzień wszystkie media donosiły, licząc kolejne rekordowe wyczyny nowego napastnika Oilers, łącznie z tym, że, że pobił rekord samego Wayne'a Gretzkiego, jeżeli chodzi o liczbę bramek strzelonych w pierwszych trzech, czterech meczach sezonu. A natomiast nie ma dalej w tej grze Edmonton Oilers pewnej jakości, jeżeli chodzi o, o poczynania całości jako, jako drużyny. To jest dalej McDavid, to jest Draisaitl, to nawet nie jest Ryan Nugent-Hopkins, który jest gdzieś tam póki co schowany i, i pierwszy punkt zaliczył e, ostatnio przy tym trafieniu, które przypisano właśnie Nealowi jako, jako siódmą bramkę w sezonie, piątą zresztą w powerplayu. No to jest chyba największa e, zaleta w tej chwili e, nowego napastnika Oilers. Ale to, co mi się akurat z perspektywy Oilers najbardziej podoba, może nawet nie tyle podoba, trochę mnie zaskakuje, a to to, że bardzo kategorycznie też wypowiadałem się o, o postawie obrony, widząc między innymi w Iwanie Bouchardzie, w tym młodym chłopaku, taką nadzieję na, na pewną stabilizację. Bouchard jest cały czas w Bakersfield Condors, a w dużej drużynie, tak, w Big Clubie jest, pozostaje Ethan Bear i, i ten naprawdę nie mający gabarytów hokeisty chłopak, Pokazuje, że ma niesamowitą smykałkę do grania. Jest świetny w ofensywnej tercji, czyli po, po, po stronie rywali, ale bardzo odpowiedzialnie gra też w swojej, w swojej części lodu i, i, to jest, i to jest dla mnie zaskoczenie. Natomiast tak jak zapytałeś, kto większe, w, w, w którym wypadku jest to większa, większe przekłamanie, ja, ja nadal twierdzę, że to jest Edmonton Oilers. Bardziej jestem w stanie uwierzyć, że na dłuższą metę Rangersi zagrają dobry sezon, niż to, że ten dobry sezon pociągną Oilers. Zwłaszcza, że cały czas nie obudził się największy, uważam, demon tej drużyny, czyli kwestia bramkarzy.
No, ciekawe spostrzeżenia dotyczą tego meczu. Ja mam takie... Nie zajmujemy się raczej tutaj typowaniem. Jak, jak dobrze wiecie, ostatnia audycja jest wyjątkowa pod tym względem, gdzie zdradzamy swoje typy, ale robimy to bardzo... O, jakiego słowa użyć? <laughs> Niechętnie? Nie, no to jest ciężkie, ale patrząc na mecz Rangers i Oilers dzisiaj o dziewiętnastej, gdyby ktoś się mnie zapytał, no wiesz, daj mi jakiś tip, co się będzie w tym meczu działo, e, może jakiś, jak, jakiś typ, pójdę do bookmachera, coś obstawię, to absolutnie nie wiem, co mam powiedzieć. Edmonton z jednej strony, jak już mówimy o przekłamaniach, wygrało cztery pierwsze mecze w tym sezonie i to może na kimś zrobić jakieś, e, no, wrażenie. Może na kimś zrobić wrażenie to, że wygrywało te mecze, mimo że w każdym z nich przez jakiś okres czasu przegrywało. I to też się nieczęsto zdarza, żeby te mecze tak wyciągać, czy, czy, czy przechylać szale na swoją korzyść. Dla mnie to jest minus. <laughs> I dla mnie to jest pewna wskazówka, że oni w pewnym momencie przestaną być zdolni do tego, żeby odwracać losy takich meczów, których zaczną, zaczną przegrywać. Albo będą przegrywać w którymś momencie. Z drugiej strony New York Rangers, czy, czy są pewniakiem do wygranej dzisiaj? Też nie. Mi się wydaje, że mm, rozpoczęcie sezonu, zagranie w nim przez tych kilka, kilka dni pierwszych paru meczów, a potem przerwa, jaka ich teraz dotknęła, bo oni ostatni raz grali piątego października, tak, to no prawie tygodniowa przerwa, czy równo tygodniowa przerwa w, w, w graniu, zaraz po tym jak rozpoczęli mocno i zaraz przed tym jak mieli e, obóz treningowy, dla mnie oni mogą dzisiaj być, e, zwłaszcza w pierwszej odsłonie, no nieco zardzewiali. Bo trening to trening, sparring wewnętrzny to sparring wewnętrzny, a tryb meczowy to tryb meczowy i tutaj może być ciężko. W, te, w takim czuciu się znowu ponownie, to jest tak jakbyś ponownie rozpoczynał sezon. E, I nie wiemy jakich, jakich strażników dzisiaj zobaczymy, nie wiemy czy w rytmie dalej takim będzie ten Midas, a nie Mika Zibanejad, jak, jak to zdążyliśmy napisać już na portalu o nim pewien artykuł. O Jamesie Nealu powiedziałeś, ja mam też wątpliwości. Wiadomo, że z moich ust to może brzmieć dziwnie, bo ja jestem tutaj założony o pewną rzecz, ale siedem bramek ok, pięć bramek w przewadze liczebnej. Okej. Co będzie jak przewagi przestaną wychodzić. Czy, czy James Neal będzie na tyle fajny i przydatny? Zresztą nie jest jedynym przypadkiem tutaj na starcie sezonu zawodnika, przy którym taki, taki znak zapytania mamy. Miałem okazję tutaj w poprzednim tygodniu uczestniczyć jako komentator przy meczu ekipy Buffalo Sabres i, i tam mamy Wiktora Olofssona, zawodnika późnego debiutanta, nieco dwadzieścia cztery lata. On też ma e, tych bramek na koncie już e, cztery i wszystkie ma w przewadze liczebnej. Także to są tacy magicy powerplay, co do których jednak powstaje znak zapytania, jak, jak to w pięciu na pięciu się przełoży. A co do tego...
No ale dwie, dwie bramki, Michale, dwie bramki w czterech meczach w pięciu na pięciu.
No?
Jakby z taką regularnością James Neal trafiał do końca sezonu, no to sam przyznasz, że wynik będzie imponujący.
Tak. Nie umiem tego, wiesz, nie umiem tego też aż tak odwrócić, żeby tutaj powiedzieć wam, że James Neal jest słaby. Nie, on ma dobry start sezonu. On się naprawdę sprawdził w tym... Możemy powiedzieć już o jakimś systemie Dave'a Tippetta? To jest pytanie.
O, wiesz co, chyba nie. Ja przynajmniej nie, nie miałbym odwagi powiedzieć o jakichś konkretnych rozwiązaniach, które, które Dave Tippett, które po, po, po jakby pracy Dave'a Tippetta już, już widać. To jest dalej w dużej mierze jednak korzystanie z tych wszystkich elementów, które, które funkcjonowały za poprzedniego szkoleniowca, czy szkoleniowców wręcz nawet trzeba powiedzieć, czyli w dużej mierze układzie na linii Draisaitl McDavid oraz no tej, tym wkładzie, który, który powinien wnosić, bo na razie jeszcze go trochę brakuje, Nugenta Hopkinsa. Może rzeczywiście nowa miotła w Edmonton po raz kolejny dała impuls Zackowi Kassianowi, bo, bo z Zackiem Kassianem odnoszę takie wrażenie, jest po prostu tak, to jest facet, który, który nie jest w żaden sposób hokeistą jakiegoś wielkiego sortu na tle całej N H L. Natomiast to jest gracz, któremu, odnoszę wrażenie, bardzo pasują zmiany trenerów, bo on się wtedy strasznie nakręca, nie wiem, chce się pokazać przed nowym szkoleniowcem, czy po prostu, po prostu tak wychodzi, ale ilekroć dochodziło do zmian, czy to, czy to Todd McLellan właśnie był zmieniony przez Kena Hitchcocka i też był taki moment, że Zack Kassian nagle się uaktywnił teraz, kiedy po Hitchcocku pojawił się Tippett, już na etapie tych meczów przedsezonowych Kassian był taki jakiś bardziej żwawy, bardziej wiedzący, po co jest na tym lodzie, nie tylko po to, żeby łapać idiotyczne kary, którymi dzielił się w minionym sezonie bardzo solidarnie z Milanem Luciciem. Zaczął przynosić jakiś efekt taki pozytywny ten, ten jego pobyt na lodzie i to jest, i to jest rzeczywiście rzecz, którą po Tippetcie, czy, czy po, po, po rozpoczęciu pracy przez Tippetta bym widział. A natomiast ja zastanawiam się, bo pytałeś się o schemat, bardziej zastanawiam się, na ile Dave'owi Tippettowi można póki co pogratulować, może to za duże słowo na, na poziomie czterech meczów jako, jako wyznaczniku, ale generalnie tego, jak wygląda gra w defensywie Oilers, bo ona nie jest rewelacyjna. Trzeba pamiętać, z kim oni też grali te cztery mecze. To byli Canucks, to byli Kings, to byli Islanders, to byli Devils. I, i przed sezonem to ewentualnie Devils jawili się jako mocna ekipa, która mocno wejdzie w sezon. Tak się nie stało, o tym już wiemy. Pozostałe drużyny to, to raczej duży znak zapytania. Islanders uważam ponad stan zrobiony poprzedni sezon i, i, i w tym sezonie mogą boleśnie to kibice wyspiarzy odczuć. A więc nie było tutaj jeszcze póki co takiego konkretnego rywala, który mógłby faktycznie sprawdzić siłę tej defensywy, tej łatanej bez Larssona również obrony. No i przede wszystkim tych dwóch bramkarzy, których mamy w Edmonton, czyli Koskinena i, i Smitha, bo, bo Koskinen wygrał mecz w, przeciwko New Jersey, zgoda. Smith zagrał dobre spotkanie między innymi przeciwko Canucks, ale to są dalej goście, którzy w każdej chwili mogą rozpocząć serię zawalania kolejnych spotkań i, i to będzie bardzo, bardzo bolesne. I tu w kontekście rywalizacji z Rangersami tak sobie tylko myślę, że obie drużyny traktujemy trochę podobnie, w sensie nie do końca wiedzą, czego się po nich spodziewać, to o czym mówiłeś zaraz na początku, ale to jak to różne są drużyny, to właśnie świadczy chociażby kwestia bramki. Tu mamy, tu mamy teoretycznie graczy już doświadczonych w bramce, no bo i Koskinen, mimo że to nie jest doświadczenie, doświadczenie z N H L, ale z aren międzynarodowych, z, z K H L-u, Mike Smith, no to jest doświadczenie, doświadczenie N H L-owe i, i międzynarodowe. Z drugiej strony Henrik Lundqvist, oczywiście człowiek półka wyżej, ale bramkarzy weteranów, ale jak, jak postawimy ich obok siebie, no to przepraszam bardzo, wielki Henrik patrzy z góry mimo wszystko w tej chwili, mimo że on tą najlepszą formę pewnie też już ma daleko za sobą, ale, ale nadal uważam go za bramkarza znacznie, znacznie lepszego od tej dwójki razem wziętych, nawet gdyby razem stanęli w bramce. A więc budowanie jak gdyby od tyłu wygląda obu drużyn zupełnie inaczej. Ja się po prostu zastanawiam, czy w tym dzisiejszym meczu akurat kwestia bramkarzy nie będzie, nie będzie taką, takim języczkiem uwagi, że to nie zadecyduje o, o wyniku końcowym.
No, to jest fajna myśl. To, to że trudno wskazać zwycięzcę, to, to tutaj już wymieniliśmy parę akapitów, parę naszych przemyśleń o tym, że są drużyny niewiadomą jednak. Fajnie, że wspomniałeś o przeciwnikach nafciarzy, bo to rzeczywiście były do tej pory cztery ekipy, z których jedna tylko grała w poprzednich playoffach i była w sumie wielkim, największym zaskoczeniem, że, że w tych playoffach się w ogóle znalazła. To nie byli trudni rywale i dzisiaj, żeby, żeby też uzupełnić, Rangers też nie, nie są i nie byli hegemonem jakimś poprzednich rozgrywek, wielkim faworytem tego nadchodzącego spotkania też nie będą.
E, podsumowując, czterdziestoprocentowy power play na razie Oilers, który będzie jednak moim zdaniem no powoli sprowadzał się jednak do ligowej średniej, czyli tak ślicznie, fajnie nie będzie. Ja zaglądałem w międzyczasie też do statystyk Corsi, czyli posiadania krążka, on jest fatalny. Także ten system, <laughs> jeżeli pytałem cię o system Dave'a Tippetta, to, to, to na razie nie, nie wygląda, żeby to było coś specjalnego. Na razie tak po prostu chyba wychodzi, ale pochwaliłeś grę w defensywie, szanuję. Będę się dzisiaj baczniej przyglądał, bo, bo, bo przyznam, że z Edmonton Oilers na razie widziałem pojedyncze tercje tylko. To będzie fajny mecz. Zapraszamy Was na dziewiętnastą. Podsumowując już ten wątek, zapraszamy Was, bo wielu, wiele indywidualności, wielu dobrych hokeistów to na pewno. Artiemij Panarin, Connor McDavid, te dwa nazwiska już wystarczą, a przecież mamy jeszcze szereg tutaj takich drugoplanowych bohaterów. Jeżeli się nie obrażą za to Leon Draisaitl, Henrik Lundqvist wymieniany, czy Mi, Mi, Mika Zibanejad. E, idziemy dalej do przekłamań.